Dwa zdania na temat dzisiejszego meczu, jak ocenisz swój występ?
Znaczy to był mój debiut w Ekstraklasie i myślę, że mogą być i kibice i...
Trema była jakaś?
No było oczywiście, no bo ja na pewno każda osoba, która debiutuje w jakiejś tam lidze, tutaj też w Ekstraklasie, na pewno ma jakąś tremę, ale myślę, że i kibice, i szkoleniowcy mogą być zadowoleni.
Czyli podobało Ci się na pierwszym meczu, atmosfera dobra.
Tak, tak. Niesamowita, kibice w ogóle, prawda.
Następny mecz z Samborem w Tczewie. Nie wiem, czy znasz wyniki dzisiejsze, ale na przykład Zagłębie zremisowało z Kielcami.
Nie, jeszcze nie znam.
25-25. Lublin wygrał dwiema bramkami w Chorzowie. Nie wiem w której kolejce teraz, ale jakoś trzecia czy czwarta chyba czeka Zagłębie albo Lublin, nie?
Ciekawe. No wiesz, no w tym roku, w ogóle w tym sezonie składy się strasznie pozmieniały.
A to się dopiero się zgrywacie, a w meczach przedsezonowych od Lublina było do tyłu.
Wiesz, bo... No to tak, ale musisz zwrócić uwagę na to, że obrona coraz lepiej funkcjonuje, bo to też trzeba się zgrać naprawdę, nie tylko w ataku, ale również w obronie.
Zgrać, tak. Czyli jest takie przygotowanie raczej na play-offy, tak? Sezon zgrywania i żeby najlepiej się przygotować.
No wiesz, no po prostu może nie przygotowujemy się na jakiś konkretny mecz, tylko po prostu chodzi o to, że jest dużo nowych zawodniczek, bardzo dużo i to nawet jakbyśmy chciały, to tego się nie da po prostu przyspieszyć w czasie, nie? Po prostu potrzeba czasu, żeby się zgrać, żeby poznać się nawzajem. Tak sądzę.
Dobra, no to dzięki za wywiad.
Ola, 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 a teraz innej beczki. Prywatny, ulubiony kolor?
Zielony.
Marzenie?
Złoto olimpijskie.
Gdynia!